Dzień dobry kochani, witajcie w czwartek 2 listopada. Pierwszy dzień mojej pracy dzisiaj. Za półtorej godziny wyjeżdżam. Nie, za godzinę, już minęło pół. Malowałam się, ogarniałam się, ubierałam i tak dalej. Jestem tak podenerwowana, wypiłam już jedną melisę. Wzięłam witaminy, ale kuźwa, jestem podekscytowana i przerażona. Tak to nazwę. Inaczej się tego nie da opisać. Ja jestem ciekawa, jak to będzie, co to będzie i tak dalej. Zobaczymy. Na ten moment jest tak, wiecie, jest jak jest. Stresik jest, bo wiadomo, nie wiadomo przez kogo będę przyuczana, nie wiadomo jaki będzie zespół ludzi. Bardziej się tego obawiam niż, wiecie, samej pracy w sobie, bo doświadczenie to ja tam swoje mam i wiem, jak mniej więcej może to funkcjonować, bo market jest spożywczy podobny do każdego, tylko są inne po prostu systemy pracy, ale jeśli chodzi tam o kasę i tak dalej, to trzeba poznać, ale wiecie, to wszystko też zależy od tego, jakie osoby są, jakie uczą, czy przychylne, czy miłe, czy jakieś wredne, no to wiecie, to jest mój problem dzisiaj, ale już się powiedziało A, no to trzeba powiedzieć B i trzeba być na to nastawionym. Jestem ciekawa, kto mnie będzie przyuczał, jak to będzie po pracy, jak się do Was odezwę, jaka będę, <laughs> czy będę się śmiać i powiem ja pierdziule, czy powiem paznokcie ściągłam, bo nie chciałam mieć długich, bo wiecie, jak coś trzeba otworzyć, jak trzeba, są od alkoholi na przykład te takie, te fleczki, nie, żeby nie skraść, one pikają, to też trzeba umieć. Ja mówię, w długich pazurach nie chcę tego robić, więc ściągłam i zrobiłam króciutkie swoje, żeby być, wiecie, mieć wygodę, nie? No, mam dzisiaj dresy założone, takie ładniejsze, kupiłam sobie właśnie specjalnie pod pracę i bluzeczkę taką cienkszą, żeby się nie zapocić, a jak mi będzie zimno, to najwyżej wezmę ze sobą jakąś tam bluzkę czy coś i tyle, nie? Stresik jest, no, nie będę ukrywać. Nawet mi po brzuchu jeździ i powiem wam, że uff, no, boli mnie też kręgosłup, bo tutaj na tym łóżku ja się źle wysypiam, powiem wam. To nie jest, wiecie, łóżko do... Oh, no ale jak na razie jest jak jest. Kiedyś, jakbym zmieniła mieszkanie, to sobie kupię normalne łóżko z jednym materacem, bo tutaj to jest masakra, kręgosłup boli. Ale to odległa przyszłość jest. No. 2 minuty już, 50 się nagrywam, a czuję się, jakby minęła godzina. O, czas się dłuży i w ogóle, i w ogóle.
Ja wiem, że ja przesadzam, bo mi to każdy mówi. Boże, przesadzasz, pójdziesz, zrobisz co trzeba i tyle. A ja oczywiście wyolbrzymiam, ale zawsze tak jest, że ja wyolbrzymiam, a potem jest dobrze, nie? No, to jest moje życie całe w sumie. Jestem bardzo wrażliwym człowiekiem. Dlatego tak się dzieje. Głowę umyłam, mam czyste włoski, wypachniona, świeże ciuszki, wykąpana. No, dobra, idę, kochani, teraz spakuję sobie jeszcze wszystko, co tam potrzebuję. Chlebek sobie też wzięłam, nie wiem, czy cośkolwiek zjem dzisiaj, no ale już wzięłam. No, także <laughs> zobaczymy. Idę, kochani, się ogarniać, potem jeszcze się na chwilkę do Was odezwę. Kochani, przyszłam się już pożegnać. Uciekam. Czy jestem dobrze? Dobrze. Uciekam, słuchajcie, jestem gotowa. Wzięłam sobie jeszcze taką narzutkę w razie, gdyby mi było zimno przy kasie, bo kasy są przy drzwiach, które się otwierają, więc może być wieczorem chłodno. To sobie zostawię tam na siedzeniu. Śmigam. Jak wrócę, to Wam wszystko poopowiadam i trzymajcie za mnie kciuki. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze, bo sram. A jak sram, to wiecie, już jest stresik. <laughs> Dobra, wyłączam tu światełka, bo ja się na niczym nie umiem skupić, dlatego ja już muszę mykać, bo jest coraz gorzej ze mną. No, bo coraz bliżej, nie? Także, kochani, o 10 się widzimy wieczorem w domku. No i trzymajmy kciuki, że będę zadowolona. Buziaczki dla Was i do wieczorka. <laughs> Chodźcie ze mną, chodźcie ze mną, bo się boję. <laughs> O, jak małe dziecko, nie? No jak małe dziecko, Edzia. Weź się kuźwa w garść. Będzie dobrze. Dobra, uciekam do wieczorka, kochani. Hello, kochani, hejka. <clears throat> Witajcie w następnym dniu o poranku. Wczoraj już się nie odzywałam, bo uwierzcie mi, nie byłam w stanie. Byłam wykończona. Jeszcze rozmawiałam z moją koleżanką przez telefon dopiero do 12 w nocy. I powiem Wam, że padłam jak kawka. No i obudziłam się teraz o 8. Mamy 8:30 teraz. O, już 9. Jeszcze byłam kawkę, wypiłam. Cześć. Kto to się tu pcha do mamy? Kto się pcha do mamuni? Ech, no i właśnie stwierdziłam, że dzisiaj się nagram, dogram Wam. Patrzcie, jakie mam syfki. Ej, tak mi wysypało. Już tak od 3 dni się staram ich pozbyć <laughs> i mi nie za bardzo to wychodzi. Tak czy inaczej, wracam do tematów pracy. Pierwszy dzień za mną. Dziś drugi dzień. Jestem ciekawa, jak to będzie. I powiem Wam, że wyobrażałam sobie to wszystko inaczej.
Myślałam, że to ma jakąś tam, nie wiem, moim zdaniem to tam w ogóle nie ma jakiegokolwiek systemu. To jest wszystko bez sensu dla mnie, jak oni się zachowują. Albo z drugiej strony pomyślałam, czy czasem to nie jest tak zrobione, że specjalnie mam takie przeczucie, że wiedzą, że przyszłam, wiecie, ze sklepu, że nie wiem, może na zasadzie pokażemy jej, jak naprawdę wygląda praca, bla, bla, bla. Mam takie wrażenie, może się mylę, może tak być, bo rzeczywiście było stresowo, ale wyobrażałam sobie to w ten sposób, że jak ktoś jest nowy i nieważne, że przychodzi ktoś ze sklepu, że ma jakieś tam doświadczenie, tak czy siak każda praca w tym samym oczywiście zawodzie, można mieć doświadczenie, bo wiadomo, jak się z klientami obchodzić, ale każdy sklep, obojętnie jaki, ma swój system, ma swój całkiem inny, wiecie, Ablauf w pracy i <laughs> będąc nawet ze sklepu, możesz kasować, znasz, okej, znasz, ach. Już jestem, kochani, robiłam ten, robię sobie herbatę. Rozmawiam przez telefon, kuźwa! Rozmawiam przez telefon, kończę, chcę nagrać znowu. No teraz jestem. No i co? No i chciałam wam poopowiadać, ale widzicie, cały czas coś. Tak czy siak, powiem wam tak, mi praca poszła bardzo dobrze. Moja praca, kasa też na końcu wieczorówki była tak, jak powinna być. Wszystko udało się, zapierdzielałam i szło, jeśli chodzi o mnie. Ja z siebie dałam wszystko i byli zadowoleni, ale powiem wam, jeśli chodzi o te kobiety, które tam są, to jest katastrofa, nie? Zero w ogóle na zasadzie zero koleżeństwa, zero pomocy, zero wytłumaczenia, rzucenie na głęboką wodę. Przyszłam, stoję koło jednej z pracownic, tam gdzie są warzywa i owoce, i mówię, że zaraz zaczynam i czy pójdzie ze mną i mi pokaże, gdzie mam zostawić torebkę, ciuchy i tak dalej. No ja teraz zrobię te warzywa i pójdę z tobą. No to ja czekam, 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 poszła ze mną, wchodzimy do środka, on się uśmiecha, szef był w biurze i pyta się mnie, czy wszystko ok. Ja mówię, no zobaczymy, nie?
No i daje mi kasę, już jedną swoją kasę na pierwszy dzień. Ja mówię, no ale to chyba nie będę sama cały dzień kasowała. No tak, tam będzie koło ciebie Manuela, ona ci będzie mówić, jak będziesz mieć pytania. Myślę, jakie pytania? Ja potrzebuję wiedzieć, jak się zameldować, jak ją włożyć. Mi to musi być wszystko pokazane, żebym ja wiedziała, jak robić. Nie mówić, tylko pokazać, bo gadać można dużo. Tak samo były sytuacje później, że kasa była otwarta, tam była dziewczyna, która cały czas kasowała, ta kasa była pełna i ja mam wejść w tym samym czasie i dalej kasować tych ludzi, czyli nie ma tak, że kasa zostanie zamknięta, ty wchodzisz, meldujesz się, otwierasz później kasę i przychodzą klienci, tylko automatycznie jak jest kasa pełna, ty wchodzisz i ją zmieniasz, nie? Mówię, okej. Wiecie, ja nawet nie wiem, jak tą kasę włożyć, bo tam jest całkiem inny system, tam są jakieś inne guziki i tak dalej. Potem zameldować się na kartce numerek napisany i chuj, i idź i se radź, nie? Czyli tak naprawdę z ich strony zero profesjonalizmu, zero wytłumaczenia i pokazania. Dla nich to było takie, wiecie, oficjalnie wszystko. Idź i rób, tak jakbyś już tu pracowała z 3 miesiące czasu. Tak się czułam, co wydaje mi się bardzo niefajne, bo ja jestem taka, że jak do mnie przychodziły dziewczyny czy ludzie, którzy się mieli uczyć, to ja wszystko od samego początku tłumaczyłam, jak to się robi, jak się wbija kasę, jak się wbija kod, pokazywałam, ja robiłam, żeby ten ktoś to widział, żeby jutro na następnym dniu wiedział, jak to zrobić. A uczyłam w Edece bardzo dużo osób, przeważnie byli to u mnie, bo ja zawsze miałam kasę pierwszą, tą główną. No i u mnie zawsze było naprawdę sporo ludzi, których miałam ja uczyć i tłumaczyć jak i co. No i ja się wczoraj zdziwiłam, że można mieć tak wyrąbane na nowego pracownika. No to się zdziwiłam. No ale dobra. I powiem wam, zawiodłam się na dwóch, trzech osobach, bo znałam je już dłuższy czas ze zakupów i z gadki i też wiedziały, że przychodzę jeszcze przed, zanim tam, wiecie, była gadka, że tam będę pracować, nie? I takie zachowanie w pierwszym dniu, jak już przychodzę, zawiodło mnie i to jest dla mnie fałszywość. I zobaczymy, jak będzie dalej. Dlatego ja tego vloga zostawię dzisiaj otwartego i jak dzisiaj wrócę z pracy, to zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie i czy będzie to samo. Bo jak będzie dalej takie fałszywe zachowanie wobec mnie, tych bab, a naprawdę <laughs> ja nie wymagałam dużo, bo ja się zachowywałam i tak jak taki latający pies, kuźwa, tak się czułam. I nic nie robiłam, tylko cały czas pracowałam na tej kasie jak porąb i nikt się nie interesował tym, kiedy, co, jak, a jak się zapytałam już o tę pauzę, to była wielka jedna dziwna sytuacja dla mnie. No to wiesz, to idź na te 10 minut na tą kasę i tyle, tak? Boże, 10 minut to nie jest nie wiadomo co. Ja siedziałam 8 godzin, na stojąco pracowałam cały czas, gdzie pierwszy dzień nawet nie wiedziałam, gdzie na warzywa naciść, gdzie na bułki, jaki numer, jaki kod, wszystko mi się mieszało też pierwsze 2 godziny.
Bo człowiek nie zna kasy, jako wiecie, komputer, wszystko gdzie indziej, musisz szukać, musisz wiedzieć, co gdzie pisze. To nie jest tak hop siup. No i po 2 godzinach już mi szło to rak cak, ale nie wiem. Nie wiem, co o tym myśleć. Powiem wam szczerze, na razie zostawiam to tak w powietrzu, bo nie wiem, co o tym pomyśleć. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie. A z tego, co widziałam na planie, mam tak daremne ludzie, że będzie chyba jeszcze gorzej niż wczoraj. No, jestem też ogólnie trochę niewyspana, jakaś taka zmęczona, mam w ogóle zakwasy w rękach od tych kurde sześciopaków wody i tych napoi i tego wszystkiego. No bo wiadomo, jest większy ruch w spożywce i ten, i no cały czas są ludzie, nie? Tam nie ma tak, że nie ma ludzi przez jakiś moment. Dopiero tak od 20:30, 21 przestało być taki fol. To mogłam trochę odetchnąć, ale cały dzień było napierdzielanie. A dzisiaj jest piątek, jutro sobota, więc jutro i dzisiaj będzie dopiero diabelski młyn. No. Jak wzięłam kasę, to mi tylko powiedziano, no to jak to się mówi, wiecie, tutaj po niemiecku nie będę mówić, ale no to idziemy na ten diabełski młyn. Up! Wiecie, takie, co myślę, w dupie. No, że u nich jest całkiem inna praca niż u nas wtedy była, że bardzo dobrze, że my z deszczu pod rynnę. No takie teksty słyszałam cały czas. Także zero motywacji i zero wdzięczności za to, że oni mają nowych ludzi, bo oni byli w dupie, oni nie mają ludzi, a raczej taką właściwie, taką wiecie, przyszła steady, z rynny pod deszcz, z deszczu pod rynnę i tak dalej. Jest, myślę, bezsens totalny. Ja bym się cieszyła, mając, słuchajcie, doping i nowych pracowników, gdzie ich potrzebujemy, co się znają, co nie trzeba dużo uczyć, tylko trzeba wytłumaczyć na początku, co i jak funkcjonuje i tyle. I wiem, że mogę się na tych ludzi zawsze powołać i oni będą pracować, oni są dobrzy, mają doświadczenie. Ja bym się kuźwa cieszyła, niż uczyć osobę, która przychodzi całkowicie z innego zawodu i trzeba wszystko na nowo tłumaczyć, nawet jak działa kasa czy skan. Czy jak trzyma się skana w ręce na przykład, bo ja uczyłam takie osoby, które były, wiecie, nie były nigdy w sprzedaży, w zawodzie sprzedawcy. I takie osoby musiałam uczyć, które przyjechały pierwszy raz na przykład też do zagranicy bez języka. Jedną Turkę uczyłam, która bardzo źle rozmawiała po niemiecku, nie rozumiała połowy i mówiła w ogóle ceny z kosmosu, nie? Pisze 26,98, a ona mówi sobie 72, 30. Ona bo się myliła, bo w Niemczech jest odwrotna ta. W Niemczech nie jest na przykład 13, 29, tylko mówi się 32, 20, wiecie o co chodzi, 92. Mówi się odwrotność po prostu, tak jest w Niemczech przesrane z tym. No i dziewczyna nie umiała, ja jej uczyłam nawet liczb i ja miałam tyle wytrwałości i tyle, i ja jej tak wyuczyłam wszystkie, że funkcjonowało. No a kurde, to co one zrobiły wczoraj, to byłam załamana.
Nie wiem dlaczego tak. No, ale tacy są ludzie, ja też za bardzo, wiecie, się ciaćkam, nie? Ja jestem zbyt zawsze ciepła, miła i to już nieraz mi powiedziano, że ogólnie tak w życiu nie jest, nie? W życiu jest ciężko, twardo i trzeba sobie radzić w sumie samemu, bo nikt inny ci nie poradzi i tam nie da ci jakoś motywacji czy coś takiego, nie? Dobra, zostawiam ten vlog otwarty. Ja idę się teraz malować, szykować, kąpać, bla, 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 bo już mam, no, mam jeszcze 1,5 godziny i jadę do pracy. Jak wrócę, to zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No, na ten moment jestem zmęczona, także zobaczymy, <laughs> jak to będzie. Dobra, kochani, kończę, uciekam, widzimy się później. Jestem gotowa, właśnie się ubieram i chciałam Wam pokazać, jak muszę łazić w robocie, jak dep. Mam taką, widzicie, torebkę. Tutaj są moje słuchawki. Zaraz Wam pokażę, jak to wyglądam w nich. No i tutaj wiadomo, ten nożyk i pierdolniki i wszystko, ale to jest mi, kurde, to mi cały czas spada, ja nie wiem, jak ja mam to trzymać, mnie już to denerwuje. Bo to muszę... Już wczoraj próbowałam to zrobić mniejsze, ale mnie się to nie udaje, ja nie wiem, czemu to takie długie się robi. No, się znowu długie zrobiło. I tak jest non stop, mi to spaduje, ja nie wiem. No ja. Tak czy inaczej, patrzcie. No, tu mam takie pierdolnik. I to tak muszę trzymać cały czas, bo przez to się komunikujemy. Tu jest mikrofon. On idzie tu. No i jak gadam, to mnie słyszą, a to idzie do takiego pierdolnika, który muszę mieć tu przypięty na tym pasku. <laughs> I tak chodzę, słuchajcie, no, jak stewardesa. Jak stewardesa. I ich słucham, a jak coś gadam, to też mówię. Halo, halo. No. I tu naciskam. Nie wiem, czy to trzeba... Czemu to się... Aha, tutaj. No. I tak, słuchajcie, <clears throat> to wygląda. Ja mam dzisiaj jakiś taki gorszy dzień, nie umiem się ani ubrać, ani pomalować, ani uczesać. Ja nienawidzę takich dni, bo jak ja mam taki dzień, to mnie szlag jasny trafia, bo ani fryzura mi się nie podoba, ani nic i jestem wkurzona i... <sighs> No, ale co zrobimy? Nic nie zrobimy. Tym jakoś pogodzić, jest jak jest. Także ja, kochani, ja to ściągam, bo po co ja to tak trzymam. I jadę.
Uciekam, bo już na mnie czas, wracam po 10, więc widzimy się wieczorem. No i tyle. Zobaczymy, jak dzisiaj przeleci ten dzień. Ciekawa jestem. Także do później, kochani. My pojedliśmy, słuchajcie. Jak i ja, tak i kotki. Wszyscy pojedli, wszyscy zadowoleni, że w końcu było jedzonko. Słuchajcie, wróciłam z pracy i dzisiaj byłam pozytywnie zaskoczona. Więc wczorajszy dzień był dla mnie chyba i dla wszystkich jakiś dziwny, że tak się w ogóle wydarzyło, jak się wydarzyło, ale dzisiaj byli wszyscy bardzo mili, zadowoleni. Szef do mnie przyszedł, ten mój, wiecie, ja tak mówię, szef, no dobra, niech już to zostanie. Szef przyszedł, mój ziomek, i mówi do mnie, że rozmawiał z dziewczynami z zmiany wczorajszej i są bardzo ze mnie zadowolone i tak dalej, a ja mu mówię, no ja nie dziwię się, że są zadowolone. Jak ja bym była starą pracownicą i bym miała nową pracownicę, która cały dzień siedzi na kasie i <laughs> wiesz, jest tak jak jest, to też bym chyba była zadowolona, nie? Ale ogólnie powiem Wam, że dzisiaj były całkiem inne. Dzisiaj to wszystko już inaczej funkcjonowały. Może chciały mnie sprawdzić, może chciały, nie wiem. Ale na ten moment muszę powiedzieć, że było dużo, dużo lepiej i jestem naprawdę w szoku, że to tak fajnie mi poszło i jestem z siebie bardzo w ogóle dumna, mówiąc nieskromnie, że tak szybko ogarnęłam i dzisiaj też byłam calutki dzień sama na kasie i bardzo mało pytałam, chyba 3 razy. To tam była cała kista piwa, u kogoś nie wiedziałam gdzie właśnie, czy kistę kliknąć, czy robić specjalnie, wiecie, tam fanty są w Niemczech i tak dalej, to się pytałam, ale tak jakoś ogólnie to bardzo mało. Jestem z siebie bardzo zadowolona i muszę powiedzieć, że naprawdę szybko ogarnęłam. No i jutro znowu wieczorówka. Zobaczymy, jak będzie. Sobota jest na pewno duży, duży ruch, więc będzie na pewno sporo. Ale było przyjemnie i powiem Wam, że dzisiaj byłam na kasie z tą dziewczyną, co wczoraj była taka, ona miała na rano taka niemiła i ogólnie do wszystkich taka wredna jest. A ona była dzisiaj do mnie taka fajna, myśmy sobie razem jaja robiły, ona jest taka, wiecie, taka, wiecie co? Dziewczyna, ale taka, ona ma taki głos, krótkie włosy w okularach i ona się nie pierdzieli, nie? Z klientami. Ona normalnie to by chłopakom narąbała, nie? Ona jest taka dziewczyna, wygląda jak dziewczyna, normalnie wszystko, ale ona jest taka, wiecie, męska. I ja mówię, ja pierdzielę, nie? I ja z nią dzisiaj byłam właśnie na tej kasie też. Ona też była na kasie. Ona, kurde, ja się zaczęłam z nią normalnie wygłupiać, robić sobie jaja i ona ze mną normalnie zaczęła jaja robić i się jej spodobało i wiecie, nawet buziaki potem już koło 18 to mi do mnie, nie? Ja mówię, ja pierdzielę, ej, aż dziwna jest, dziwne, że tak ten, że mnie tak polubiła i No, jestem zaskoczona. Jestem naprawdę dzisiejszym dniem pozytywnie zaskoczona, więc mam nadzieję, że to tak już teraz będzie coraz lepiej, bo początki są zawsze ciężkie, bo musimy wszystko poznać, co, jak, kiedy i tak dalej, więc to jest normalne. No ale <clears throat> zobaczymy, jak pójdzie dalej. Jestem zmęczona, <laughs> już zjadłam sobie, koteczki też właśnie się liżą, bo pojadły. Chodź tutaj, Pysiu. No, a tamten, patrzcie, cwaniaczek. Dywany mi pozwijał i co? O, idzie, idzie szefu. Idzie szefu po jedzonko. No chodźcie do mamy, bo mama w pracy wróciła do was, kochane moje łebki. No i powiem wam, że te 8 godzin tak szybko zleciało, tak szybko zleciało, że szok, nie? Jak i wczoraj, tak i dzisiaj. Właśnie to było fajne, pamiętam jak dzisiaj też w Edece, jak pracowałam w spożywce, że zawsze szybko czas leciał, bo jest dużo pracy, dużo klientów, dużo roboty i nie ma czasu patrzeć na godzinę, a która godzina. I to jest fajne, nie? No ale dobra. Jestem na razie pozytywnie zaskoczona, zobaczymy, co będzie dalej. No, miejmy nadzieję, że to pójdzie, wiecie, naprzód w pozytywnym kierunku, a nie w gorszym. Bo wczoraj była katastrofa, ale pogadałam z moim szefem, nie szefem, powiedziałam mu też swoje zdanie na ten temat i że tak jest dziwnie jak jest i że nie powinno tak być i tak dalej. Też problem, że nie idzie tutaj zgrać wszystkich i dużo ludzi jest na chorobowym i to, i tamto, i to. I ciężko jest zgrać tak, żeby team był fajny, ubrany, żebyśmy my nie musieli się stresować. Ja mówię, wszystko rozumiem, nie mam z tym problemu, ale kurde, nie można tak robić, żeby, wiecie, kogoś nowego walnąć na głęboką wodę bez pokazania i se rób, i se działaj, bo one przychodzą, bo ona przyszła ze sklepu, to ona wie, jak się robi. No nie, bo każda kasa, każdy system i wszystko jest inne. No ale pogadałam z nim, on powiedział, że mam się uspokoić, mam się w ogóle tym nie przejmować i że wszyscy są bardzo zadowoleni i tak dalej. I myślę, ja zadowoleni, zawsze tak każdy gada, nie? No ale zobaczymy. No, a dzisiaj na wieczór, jak byliśmy dzisiaj, jak to się mówi? No na wieczór, jak już było koniec i robiliśmy cały ten Kassenabrechnung, to byłam na numer pierwszy. I ja zawsze w spożywce byłam numer pierwszy. No, także i dziewczyna, która była dzisiaj też 8 godzin na rano, miała też bardzo dużo ruchu. Mówi, że cały czas był ruch od rana do aż odeszła ode mnie, to miała tam 7 tysięcy tego utargu, a ja miałam prawie 10. No, ale ja zawsze miałam, bo ja zapierdzielam na kasie jak nie wiem co i zawsze tak jest właśnie, że tak samo w Edece ja byłam zawsze, zawsze pierwsza. No, miałam bardzo dobry ten, bo są takie listy kategorii, coś zdobyć, ale Cieszę się, że byłam dzisiaj najlepsza. A co? <laughs> Dobra, kochani, to ja kończę. Uciekam. Idę się też kąpać, położyć, odpoczywać. Jutro znowu idę na wieczorówkę. To może się odezwę do południa na troszeczkę. Niedzielę odpoczynek, no i od poniedziałku znów do pracy codziennie, także wiecie. Ach, mam ochotę zrobić sobie krótkie paznokcie, bo ej, nie, patrzcie, jak to wygląda. Okropieństwo. I mnie bolą w ogóle, bo mam krótkie i to wszystko takie dupiate. Chciałabym krótkie chociaż jakieś zrobić. Jestem niezadowolona z takich pazurów. Jak to wygląda. No dobra. To idę, kochani, dobranoc. Chyba zrobię krótkie paznokcie jutro może, albo pojutrze. Takie króciutkie. Bo nie podobają mi się. Dobra, kochani, dziękuję Wam za wszystkie oczywiście życzenia powodzenia, za to, że mnie dopingujecie, za to, że czekacie na wiadomości, co tam u mnie nowego i tak dalej. Ja się postaram to wszystko tak zrobić, żeby było więcej tych vlogów, ale muszę naprawdę robić je krótsze, bo jak one są bardzo długie, to one mi bardzo długo schodzą i zanim ja je przerobię i dodam, to dużo czasu schodzi. Muszę to wszystko ogarnąć sobie, wiecie. I dzisiaj sobie kupiłam takie fajne widzicie, ja nie mogę zakończyć. Takie fajne czekoladki były w Angebot. Angebot. I zaraz sobie taką zjem. Za to, że mi ładnie poszło, że byłam pierwsza i że super wszystko się dzisiaj na kasie mi udało. Nie zrobiłam żadnego błędu i nie miałam minusu i byłam jeszcze pierwsza do dodatku. Cieszę się. I sobie za to zjem czekoladkę. <laughs> Trzeba się wynagradzać. Wszystko będzie dobrze, kochani. Pięknie mówię Wam. <clears throat> Także też, jak macie właśnie, widzicie, wczoraj była a dzisiaj już było lepiej. I nie poddawajmy się, bo widzicie, dlatego właśnie chciałam to nagrywać, żeby mieć dowód na to, że mogą być momenty ciulowe w życiu i niefajne i żałować jakiejś decyzji i tak dalej. I wy również. A potem nagle jest lepiej dużo i widzicie, cieszę się, że to wczoraj nagrałam i że dzisiaj to dogrywam. Dlatego mówię, chciałam to pozostawić, żeby sprawdzić, jak będzie dziś. Bo aż mi się nie chciało wierzyć, żeby było tak, tak okropnie i niefajnie. I miałam rację, że zostawiłam otwartego vloga i mówię, dokończę dzisiaj. Także super. <laughs> Okej, kochani, uciekam, dobranoc, buziaczki. Widzimy się w następnym vlogasku. Pa, pa!